Zadanie z działu liczby rzeczywiste. Mamy za zadanie wskazać, dla którego a podana równość jest prawdziwa. Jak możemy zauważyć, mamy dodawanie ułamków, z czego w jednym ułamku mianownik jest naszą niewiadomą. Ze szkoły podstawowej wiemy, że jeśli chcemy dodać ułamki o różnych mianownikach, musimy znaleźć wspólny mianownik. No to w takim razie zastanówmy się, jaki jest wspólny mianownik czwórki, piątki i a. No najłatwiej będzie po prostu pomnożyć te liczby ze sobą i nam wyjdzie wspólny mianownik, który w tym przypadku równa się po prostu 20a. W takim razie teraz musimy każdy ułamek rozszerzyć do tego mianownika. No pierwszym ułamkiem jest 1 czwarta, no razy co musimy pomnożyć czwórkę, żeby wyszło nam 20a u podstawy? No razy 5a. Ten ułamek możemy zapisać jako 5a przez 20a. Pomnożyliśmy górę i dół razy 5a, żeby mianownik się zgadzał. To samo robimy teraz z 1 piątą. Analogicznie razy co musimy pomnożyć piątkę, żebyśmy mieli u podstawy 20a? No razy 4a. W takim razie na górze 1 razy 4a to jest 4a, na dole 5 razy 4a no to to jest 20a. No i ostatnim ułamkiem zostało 1 przez a. Tutaj sprawa jest prosta, wystarczy po prostu pomnożyć górę i dół razy 20, żeby otrzymać 20a u podstawy. W takim razie dodać 20 przez 20a, to ma się równać 1. Teraz możemy normalnie dodać do siebie te ułamki i wyjdzie nam nic innego jak u góry 9a plus 20 przez wspólny mianownik równa się 1. Co dalej z tym możemy zrobić? No wystarczy pozbyć się mianownika, żeby to jakoś rozwiązać. Możemy użyć tutaj obustronnego mnożenia przez 20a. W taki sposób zostanie nam po lewej stronie 9a plus 20, a po prawej 20a. No i teraz wystarczy niewiadome na jedną stronę, wiadome na drugą stronę. W takim razie 20 na lewo to będziemy mieli minus 11a, a 20 na prawo to będzie minus 20. No i ostatnim krokiem jest wyznaczenie tego równania dla jednego a, czyli wystarczy po prostu podzielić to, co stoi przed a, czyli przez minus 11. Tym sposobem mamy, że a równa się minus 20 podzielone przez minus 11. Dwa minusy się upraszczają, co wychodzi ostatecznie 20 przez 11, czyli odpowiedź D jest poprawnym rozwiązaniem tego zadania.